A, sorry, powiem widzowi wam, kurczę, kamerka tu spadła przez przypadek, ale dobra, już jestem. No co prawda musiałem nowy odcinek zaczynać, ale to tam nic się nie stało. Tutaj. Dobra, to drzewko trzeba wyciąć. Ej, <laughs> ale duży to drzewo jest. Eee, myślę, że tutaj git będzie. Dobra. Niech tak będzie. Myślę, że już git jest. Beton jeszcze będę sobie musiał wylać. A, żyta dzisiaj nie skoszę. A, to szkoda troszkę. Dobra, to zostawię tu traktor. No to jutro tak, trzeba do żyta dokończyć. I to trzeba dokończyć? Yy, ten. Jeszcze będę musiał, no na pewno ten beton wyleję. Więc tak, jutro tak żniwa, beton wylać, silos przyjedzie, yy, zboże tam wrzucić, przyczep i płot postawić. Więc jutro troszkę do roboty mamy. No to nic. Ja się naprawdę tu postawić kombajn, masakra. Dobra, wsiadam w kombajn. Tam, żyto mam w kombajnie. Świetnie. Hmm. Widzę, że policji nie stoi, to dobrze, powiem wam, bo tak. E, powiedzieć wam czemu ogólnie? Bo wiecie, czego nie mam. Mm, jak to się nazywa? No. To do headeru. E, Eee, no nie, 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 nie. Wózka nie mam. Kombajn tutaj gdzieś. Mamy. Aha, jeszcze tego trzeba zaprowadzić. Dawaj mi to bar. Tak, kupić. O, zapalił w ogóle za pierwszym. No dobra, gaz już. Dobra, będzie po sześćdziesiątkę. A duży ten silnik, taki długi jest, masakra. A, trzeba go wprowadzić. S, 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 S. Już spróbuję. A, zgasł już. Witam!
Sąsiad, y, pytanie, y, nie wiem, bo mogę ci jak chcesz te zboże zawieźć, bo akurat jechałem do domu, nie?
No. Nie, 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 wiesz, ja na razie nie wysypuję.
No bo mam te pasy, no to zebrać, ale dobra.
Nie, na razie nie. Jest, jak, jak coś, to możesz mi kiedy indziej w zimę będę wysypywał, więc jak będziesz chciał, to będziesz mógł podjechać.
Nie, bo nawet nie zlecenie ci powiem.
Co?
Nie zlecenie ci na to są za, za no to naprawdę.
Wiem, wiem, wiem.
Dobra, to nie chcę, to na razie.
Jutro w ogóle silos do mnie przy, przyjedzie o dziesiątej. Znaczy o dziewiątej.
Tak?
Chyba.
Dobra.
No.
Ale dobra, na razie.
No na razie. Dobra. A, dobra.
Dryn, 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 dryn. A dobra, nie dzwonię do niego.
No co tam, sąsiad?
A, jadę, jadę do ciebie.
Hej.
Ty pomożesz mi z ciągnikiem kierować?
No tak.
Dobra.
Stało.
Co?
A, z Ursusem?
No.
Dobra, to czekaj. Przyjadę.
Dobra, dobra. Lipa trochę.
To przyjeżdżę.
No to znowu przyjedzie. O, jesteś. Siadaj do Ursusa. Ten przyjechał z towarem. Ja już mam przecież. Zapal światła. Żeby policja nie zepsuła.
Ej, sąsiad, wiesz, ile ja się w ogóle dorobi dorobiłem tutaj?
Czego?
No, z tego. Tych.
No ile, ile?
Tego. Z owsa. Normalnie miałem cię teraz po sto jeden.
O.
cztery tysiące.
Powiem ci tak, na wózek nawet mi starczy, na może nawet kupię używany, bo tak, zostaje mi pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Jakby było.
Więc spoko.
Ej, słuchaj, nie wiem, czy na, na następny ten rok, ten, ten co będzie, to nie nowego też.
No. Oho.
Czyli mi nie będzie
Nie wiem, może mi się uda z jakąś firmą, chyba John Deere'a albo z jakąś inną nawet, co nie, dogadać i może dostanę ciągniki na testy. Będę dostawał. Więc spoko będzie wtedy, nie?
nie wiem, czy nie, no nie wiem, czy z takimi firmami naprawdę trzeba mieć albo dobre te wpływy trzeba mieć, albo naprawdę to nie jest łatwe.
No. No.
Na dziewięćdziesiąt procent się nie uda, bo to naprawdę
Oho.
do takich mocnych firm typu Massey, John,
No. Ale nie wiem, oby się udało, co nie?
te, na przykład New Holland, bardzo
Mhm.
to z cudem granicy. Do jakichś takich mniejszych typu na przykład, no
Aha. No, no, no.
mniej produkują Lindę, ciągniki, to jest już łatwo.
Dobra, dobra. To ja lecę, nie?
No to ja naprawię tutaj.
Raczej na złom się nadaje. Ale zobacz.
Zawsze się da.
No na pewno blok silnika jest przesunięty i felgi pokrzywione.
To się da wykombinować.
Dobra, dobra.
Czekaj do znajomego.
Dobra. To mamy jeszcze, zaraz wam wznowię nagranie, bo nie będę wam nagrywał, bo i tak nic nie będę robił na farmie. Aha, muszę tego mu zawieźć. A, świetnie, poczekajcie. A, dobra, nie, jednak nie.
Sąsiad, ja zaraz przyjadę, musiałem od, muszę od kolegi.
Dobra, dobra. No, to ten. To ogólnie za chwilę. Tak, on już nam powie, co jest grane. To do was wrócę. Patrzcie, co tu się dzieje. Czym sąsiad przyjechał? Po prostu...
Słuchaj, słabo jest. Tak. Weź mi to! Naprawdę. Zalejesz na dodatek.
Dobra.
Blok pęknięty.
Nie.
Stawiam w siedmiu miejscach. Czekaj. Zapal, zapal go na chwilę.
Ja nie wiem, czy mi się uda.
Dobra. Dobra. Widzę z tego wał korbowy na pewno urwany, bo jest... Dobra, zgaś go.
A miska olejowa?
Prawie, że jej nie ma.
A, i w ogóle ciągle pokazuje, że jest zagotowany.
A słuchaj.
W ogóle...
Tłoki, dwa, słuchaj, dwa tłoki z pięciu latają luzem. W ogóle
Ja.
słuchaj, no naprawa takiego cię...
Ile?
Od, od...
Nie!
Czekaj! Słuchaj, naprawa to... No, kosmiczna cena od
O, stu!
dziesięciu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy.
A ty mówisz, że mi za darmo naprawisz. Dalej to aktualne?
No ja nie wiem, ale nie, nie wiedziałem, że aż takie rozległe są.
Ojej, ojej, ojej.
Myślałem, że one są delikatniejsze.
Nie no, myślę, że tego sprawcę znajdziemy.
No naprawdę, już na złom.
No.
Nie wiem, na złom to nie wiem, że trzydzieści tysięcy.
Mhm. Szkoda mi troszkę tego Ursuska.
Bo już nowy ciągnik tańszy taki jest.
Co?
Nowszy ta, No,
Ja powiem ci tak, kupuję Z T S-a. Bo one są tanie, a dobra. Dobra, to ja go zostawię tutaj, co?
no.
Dobra.
Mam gratów trochę, może coś się uda naprawić.
Dobra, dobra. Pomysł.
Może się uda.
Pomysł.
Ma... Czekaj, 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 czekaj. Silnik muszę teraz. On od...
Dobra, to co?
Bo skminiłem, że on od Ursusa jest. I on bardzo tego, co...
O, to może, może.
Bingo! Do tego samego modelu. No ja nie mogę.
Do sąsiada już dzwonię.
Nic.
Co?
Czekaj, czekaj, telefony mam.
No dobra, to zobaczymy, co tam sąsiad będzie miał. No, a my się będziemy... A, nawet już żegnać, powiem wam.
Dobra, słuchaj.
No.
To jest ten sam model. To jest taki sam.
Okej.
Słuchaj, ja ci to wymontuję cały silnik.
No.
Zamontuję. Ty zapłacisz za wszystkie płyny, olej i w ogóle.
Okej, no dobra.
No, chłopie, musisz kupić pięćset jest używa.
No.
I koszt. Za darmo ci na pewno tego nie naprawię. Za dużo.
No.
Dwa tysiące.
Dobra.
Bo to trochę roboty.
No.
Dzisiaj na pewno ci tego nie zrobię, jutro tym bardziej. No na zimę możesz mieć.
Okej.
Dużo roboty strasznie. Pół ciągnika trzeba.
No, dobra, to ja kiedyś tam pojadę.
No, dobra, ja tu...
Dobra, to co, my się będziemy już...
Dzisiaj na pewno tylko zajrzę. Naprawię.
Dobra, dobra, dobra. To co, my się będziemy już żegnać. Um, no, tam będę jutro nagrywał, wiecie, mówiłem już wam z czego. To, zostawcie suba z dzwoneczkiem, lajka w górę, jakiś komentarz. No i cześć, do usłyszenia. Czołem!